Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do krótkiej aktualizacji tego, co się dzieje dzisiaj wyjątkowo rano, 10 godzina rano, 9 września, więc zobaczmy, co się dzieje. Mieliśmy tutaj odbicie tak naprawdę od samego dołu strefy popytu, więc mieliśmy tutaj też, odzyskaliśmy niski poziom wolumenowy tego zasięgu wolumenowego, więc pojawiła się pompa i lecimy sobie spokojnie do punktu kontrolnego na poziomie 21 411. Tak samo pivot w tym miesiącu we wrześniu jest 21 588, czyli tak jak planowałem, wszystko się dzieje powolutku, więc kilka trade'ów już mi się pozamykało, tych scalpów, longów, że tak powiem. No i kwestia będzie tego, co się wydarzy w tym rejonie powyżej 21 300. Czy odbijemy się od punktu kontrolnego, od pivotu i od linii trendu, czy to będzie jakiś opór, czy to będzie kolejny zjazd w tym miejscu, czy przebijemy się i zaczniemy nowy bull run tak naprawdę, ale no, nic nie wskazuje na to fundamentalnie na świecie, że będzie jakaś wielka pompa do nowego ATH, czy tam nowy cykl. Jeszcze nie, jeszcze nie. Także obstawiam, że tutaj będziemy po prostu zjeżdżać z powrotem na dół. Kolejnym moim punktem będzie prawdopodobnie ta dolna strefa popytu, czyli 17600 i 16170. Z prostej przyczyny ta strefa popytu została już mocno zmęczona, czyli raz, dwa, tutaj tak naprawdę trzy i cztery. Cztery razy dotknęliśmy ten poziom, więc może być kiepsko, że tak powiem, ale wszystko w swoim czasie będziemy oglądać, będziemy się zastanawiać. Nagrywam ten odcinek teraz właśnie dlatego, że wydaje mi się, że jest to odpowiedni moment, żeby rzucić na to wszystko okiem. Jeżeli chodzi o pary do BTC, no to Ethereum tutaj mocno sobie leci do góry. Nie wskazuje tutaj nic na to, że będzie jakiś mocny zjazd. Niestety tutaj moje trady się troszeczkę nie udały. Jestem troszeczkę w plecy względem Bitcoina, względem Ethereum, sorry, ale nie względem dolara, więc nie jest źle. Jeżeli chodzi o Ethereum do BUSD, czy tam do dolara, <clears throat> no to też tutaj przebiliśmy się przez ten pivot miesięczny i dalej jesteśmy w strefie podaży, więc zobaczymy, czy ta strefa będzie miała jakieś znaczenie, bo może być tak, że po prostu nie będzie miała tego znaczenia. Wolumen jest całkiem spory, jeszcze dzień jest, jeszcze jest wcześnie, także dużo się może zmienić. Tak samo cały czas czekamy na dotknięcie tej głównej linii trendu spadkowego. Na dzień dzisiejszy jest to 22 150 i też u góry mamy strefę podaży, mamy też opór numer 2 w tym rejonie, więc mamy tutaj parę powodów do tego, żeby po prostu odbić się w dół, tak jak Bitcoin. Także jeszcze zobaczymy sobie ewentualnie, co będzie teraz i ja powiem szczerze, że swojego longa zamknąłem od odbicia tutaj 12%. Scalp mi taki wystarczy, nie będę ryzykował więcej. BNB jeszcze czekam do miesięcznego pivotu 296,2. Zamknę troszeczkę wcześniej, jeżeli byśmy się wyżej wybili, to byłoby fajnie. Tutaj oczywiście też mamy, przebiliśmy się przez tą linię trendu, więc jest duża szansa na to, że będziemy kontynuować ten trend nawet do poziomu oporu numer 1, 320 dolarów i tutaj mamy też strefę podaży tak naprawdę w okolicach 320-326 dolarów, więc bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne. Następnie mamy, co myśmy tu jeszcze mieli, co tutaj Ethereum Classic, tutaj niestety nie śledziłem, bo to ma bardzo dużo wspólnego z przejściem Ethereum na 2.0, na Proof of Stake, więc tutaj no, dosyć dużo niewiadomych tak naprawdę, co będzie z Ethereum Classic, z Ravenem, Ravencoinem i z, który to był jeszcze coin, Ethereum Classic, Raven i jakiś tam jeszcze, nie pamiętam który, nie miałem o tym teraz mówić. For udało mi się tutaj zgarnąć troszeczkę profitów, tutaj akurat to było na tej linii trendu i zobaczymy, czy się od niej odbijemy. Tutaj były zakupy robione na poziomie 17,80, więc tu też troszeczkę jakby 9% około wpadło, no aczkolwiek dalej czekam na dotknięcie pivotu, to jest 2 centy około. Aave bardzo ładnie, tak jak się spodziewałem, dotknęliśmy praktycznie prawie tego pivotu miesięcznego znowu. Ja sobie już ściągnąłem profit tak naprawdę na tym knocie 916 i kupiłem po 824, więc jak najbardziej całkiem niezły deal w takim kanale 10%, więc to się udało. AVAX poszedł troszeczkę do góry, AVAX cały czas czekam na dobicie do 21,66, więc czekam na to, żeby zrealizować profit, który kupiłem wcześniej. Bit, z bitem nic nie robię aktualnie. WU troszeczkę się ruszyło, bo tutaj mieliśmy 15, tutaj akurat zrobiłem sobie chyba średni zakup po 15,09, bo dokupiłem trochę niżej. No i dalej czekam na ten pivot na tym poziomie 18,60 tak naprawdę. HNT na razie spokojnie, ale wygląda jak akumulacja, więc mam nadzieję, że druga kreska, czy trzecia, czwarta będzie tutaj, no jeszcze z tydzień powiedzmy sobie, może to potrwa, jak dobijemy do pivotu, więc tu będzie naprawdę dobry profit 97%.
To by mi odpowiadało. FTT troszeczkę ruszyło, bardzo ładnie się przebiło przez linię trendu spadkowego, no i jesteśmy bardzo blisko pivotu, jeszcze troszeczkę musimy się wybić, 2,5%, a od strefy popytu do samego pivotu mamy 11%, więc całkiem nieźle. Nano też powolutku, powolutku, ale coś tam się dzieje. DAR, z tego co widzę, wyskoczył troszeczkę od S1 się odbija, leci do góry. Mam naprawdę nadzieję, że dobijemy do 28 centów. No i tak jak mówiłem, Raven tutaj bardzo mocno się wybił ze względu na to Ethereum tak naprawdę. Już tutaj mieliśmy wielki wolumen na samym początku. Tutaj było lekkie niezdecydowanie, ale lecimy jeszcze wyżej. Aczkolwiek ja już tego nie dotykam. I S-Fund, no powiem Wam szczerze, że jestem sceptycznie nastawiony co do tego coina, więc to, co farmiłem na Pancake'u, sprzedałem i na razie już tego nie farmię. Aktualnie farmię sobie Anchora, bo z tego, co widziałem, to mamy tutaj całkiem niezły potencjał, że tak powiem. Nawet jeżeli dolecimy do tych 4 centów, to będziemy mieli 11% więcej, więc wszystko, co farmię w tym dołku, sprzedam tutaj wyżej i ewentualnie będę się zastanawiał, co dalej, bo jakby pierwszy opór, który widzę, jest dopiero na 6 centach tak naprawdę, więc tak jak tutaj mieliśmy odbicie, to może dobijemy do tego jeszcze raz. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam miłego weekendu, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i cześć.